Witam, nasze gołty grają dalej. Dzisiaj zagramy z West Hamem Leeds i z A S Monaco w Lidze Mistrzów. Losujemy szybko zawodnika, który zagra dzisiaj we wszystkich meczach. Tomasz Plackę! No to masz szczęście, ziomuś. Zaraz cię tutaj gdzieś zmieścimy. Dobra, to jest skład na West Ham United. Zobaczymy, jak sobie poradzą w tej formacji. No to let's go! Trzeba wygrać, trzeba mierzyć wysoko w lidze, bo inaczej to mnie wypierdolą z klubu. Fajnie by było też jakieś puchary wygrać. F A Cup jeszcze się nie zaczęło. W sumie dziwne, bo zawsze już w tym momencie jakoś było. No i Liga Mistrzów! Ale z tą Ligą Mistrzów to może być ciężko. Naprawdę będę się cieszył, jak coś osiągniemy tam. Ależ dobrą piłkę ma Juan Szafaran. Strzelmy! No i to była dopiero pierwsza sytuacja, taka niezła, ale od zawsze mi się z West Hamem słabo grało. No to druga połowa. Nie, wow, ale wybronił to Bladacz. Byłem pewien, że jest gol. O, ho, ho! No i w końcu gra mi coś oddała, ale zrobili to w obronie, nie mogę. Niesamowita wpadka. Czegoś takiego jeszcze nie było w tej grze. Podanie, choć tutaj Krzysiowski nie miał szans dojść do tej piłki, ale obrońca i bramkarz wlecieli w siebie, to Krzysiowski miał jak na tacy piłkę. Ja pierdzielę, takiego czegoś jeszcze nie było, serio. To jest dar od losu, bo normalnie chyba ciężko by miał strzelić bramkę. A tak mamy szansę teraz dużą wygrać przez błąd i to jaki. Dobra, wchodzi Hubert Timu, Gonisuki na Bosaka i Łukasz Hejdyski. Ależ dobrze wychodzi Nartoszowski, dawaj i strzelaj! Aj, trochę daleko sobie wypuścił, ciężko miał. Na Bosaka! No i sobie złapał bramkarz. Ależ dobrze to zrobił Bułat! No nie! Nie da się. Ale to już jest nasza wygrana i bardzo dobrze. Strasznie ciężki mecz. Bramka po gównianej sytuacji. Ale przynajmniej wygrywamy. To jest najważniejsze. Kurde, znowu zapomniałem pokazać, kto był M V P. Tam było widać przez chwilę. A my mamy drugie miejsce. Liverpool pierwsze. <laughs> No i na razie wszystko układa się naprawdę dobrze. Nie tracimy punktów. Teraz zagramy z Leeds United, które jest siódme w tabeli. Takim składem wyjdziemy na Leeds i trochę rezerwowy skład mi się zrobił. Chyba będę tego żałował, ale już trudno. Zaryzykujmy. Podstawowy skład musi odpoczywać na Ligę Mistrzów, bo już po tym meczu gramy z A S Monaco. Jest Salvador Cabanos, bardzo ładnie to zrobił, strzela! I gol! Wow! Ale bramka, ale bramka! No wszedł do drużyny jak Ramsey Ice-T, identycznie, tylko że ta bramka jest ładniejsza. Nie wiem, czy nie dwa razy nawet, bo było dalej, jest od słupka, okieneczko chyba. Spójrzmy jeszcze raz i tutaj przeszedł jednego zawodnika tym zamarkowaniem.
Niesamowite okno, wow! No, dodajemy to oczywiście. Nie wiem, czy będzie jakaś ładniejsza bramka, żeby dodać ją do plebiscytu później. A to było, a nie, to nie było okienko, ale też od poprzeczki. W sumie identyczne miejsce co Ramsey Ice-T, ale jest duża szansa, że ta bramka wygra w następnym plebiscycie. Jeżeli uda mi się ogarnąć, no to już w następnym odcinku poznamy wyniki wcześniejszego plebiscytu, który był parę dni temu i może cały czas jest. Ale to wyjął Patrykowski. No dobra, drugą połowę lecimy takim samym składem, ale za chwilę będą zmiany, bo nie ukrywam, że no ciężko się gra napastnikiem, który ma taki niski overall. Ależ dobrze, Bułat! Miał fantastyczną szansę. No dobrze, ale to robimy zmiany. Wchodzi Alex Jezus. No miał wejść Tomiksowski, ale szkoda mi zmień. A weźmy go, wpuśćmy na lewą stronę, zobaczymy, jak sobie poradzi. I do tego jeszcze Slashy Victorious, Kamil West i De Dejan, Dejan. I Kamil West z dystansu! E, oficjalnie potwierdzone info, Kamil West nie potrafi strzelać z dystansu. Ale wiem, kto potrafi. <laughs> Hehe. Mam nadzieję, że to nie było zwykłe, pojedyncze, przypadkowe pierdolnięcie, tylko Kabanos będzie nam więcej strzelał takich brameczek. Oj, to się robi niedobrze. Daniel James. A, Daniel James będzie z Polakami grał we wtorek. Może go wykoszę teraz, to nie zagra. No to będzie koniec meczu. Znowu jeden do zera. Szkoda, że ostatnio coś tak mało strzelamy. Ej, Adrian Dominowski, jaka ocena wysoka, <laughs> tylko ciekawe, a pewnie za asystę do Kabanosa, ale Kabanos strzelił bramkę i on jest najlepszy w tym meczu. No i mamy lidera Premier League w tym momencie, na razie zero porażek, a to już piąty mecz. No nie układa się gra, a mimo wszystko <laughs> jakimś cudem i tak jesteśmy najlepsi. No i przyszedł czas na A S Monaco i widzę, że w następnym odcinku będzie jeszcze F A Cup. Takim składem wychodzimy na A S Monaco w Lidze Mistrzów, nie mogę się doczekać, ale no musimy, musimy wygrać ten mecz. Poprzedni mecz to był remis. Oj, przy okazji możemy zagrać w strojach, które zostały zdesignowane tak na cześć Ligi Mistrzów, mniej więcej. A gramy na wyjeździe, więc łatwo też nie będzie. Chociaż boisko jest całkiem ładne, także rozjebiemy ich. O mój Boże, no to byłoby <laughs> fajnie na początek. Na szczęście mamy jeszcze bramkarza, którym ja na szczęście nie steruję, bo jakbym sterował, to by tak nie bronił. <laughs> Ale świetna piła Westa! I mamy gola! jeden zero! Nartoszowski strzela bramkę. Ale to było świetne tutaj odegranie, no i zrobiłem bota tak jak boty mnie często robią. Świetne podanie Westa. Kurde, jak to przeszło.
Znowu West, ale piła! Kurde, doszedł do tego bramkarz. Ale podanie Kumingowski! What? To nie leciało w bramkę! A myślałem, że leciało, aż muszę zobaczyć powtórkę. Tylko szkoda, że to był strzał z prawej nogi. Niewiele brakowało. On jest lewonożny niestety. O! Skopał obrońcę, ale gola strzelił, nie? Powinni zaliczyć. Koniec pierwszej połowy. Juan Szafaran, zagranie do Kamilosa. Kamilos ma okazję! Poprzeczka, naprawdę! Nie wiem, co jest z tymi skrzydłowymi. Nie chcą mi strzelać bramek w ogóle. To już by chyba zamknęło mecz, a tak jeszcze musimy się srać. Kumingowski wchodzi w pole karne, będzie dośrodkowanie! Fuck. Zmiany będą i schodzi West, a wejdzie... Ej, Tomiksowski może też grać na A M F-ie. I naprawdę niezłe staty ma tutaj. A chuj, no inni bez formy, więc spróbujmy. Do tego jeszcze Lukas Lexus, Salvador Cabanos i... Na Bosaka ma dobrą formę. Głupio go nie wpuścić, sorry. Niech wejdzie. Po, jak leci na Bosaka. O ty chuju. Kapitanem się zwierz? Mam nadzieję, że czerwono... No nie pierdol, że ty nawet mu nie dasz kartki, ziomuś. Jak już odgwizdałeś faul, mister mi cierpi i pewnie będzie miał kontuzję przez to, a on nawet nie dostał kartki, nie? Będzie miał kontuzję, bo jest poza boiskiem, a dopiero co wszedł. Oj, Tomiksowski z bani. O nie. Prawy obrońca nie ma sił już. Na szczęście. O, ładnie. I Kabanos! Kurde, po długim chciałem! A on po krótkim. Ale to jest ostatnia akcja meczu, już nie zdążę nam strzelić. My możemy jeszcze, no na dwa zero chociaż, bo cały czas wygrywamy tylko jeden zero. No chuj, jednak jeden zero. No ale nie będę narzekał, wygrana to wygrana. Lepiej wygrywać jeden zero niż wygrać raz cztery zero i później dostawać w pierdol. Bartosz Nartoszowski strzelił gola i jest najlepszy na boisku, ale najsłabszy na boisku Tomasz Plackę? I to strasznie niska ocena, powiem szczerze, najniższa, nie wiem dlaczego tak. Nie analizowałem gry. Dobra, mamy cztery punkty, Atletico również, bo zremisowało ze Sportingiem Braga, czyli Sporting jest całkiem niezły. No i będziemy grali z tym Atletico, ale jeszcze nie wiadomo kiedy. W następnym odcinku na pewno zagramy z Chelsea i później jeszcze F A Cup z Burnley i właśnie później jeszcze z Atletico, chociaż nie, będą wyniki plebiscytu, to pewnie, to pewnie z Atletico już nie zagramy. No chyba że nie będzie tych wyników, to z Atletico zagramy, ale ręki sobie uciąć nie dam. Na Bosaka injury, no właśnie, zaraz zobaczymy, coś z mięśniem ma. O kurde, jedenastka miesiąca, pięć naszych. Zaraz zobaczymy, kto tam. I zobaczmy, Borys Bobrowski minus jeden do overalla, what the fuck? Adrian Dominowski plus jeden. Kogo mamy? Nartoszowskiego, Jezusa, Santosza, Hejdyskiego i Salwadora Cabanosa, jak on wystąpił w dwóch meczach.
Ja nie wiem, jak oni to zrobili, ale cały nasz atak praktycznie jest tutaj w jedenastce miesiąca. No to spore wyróżnienie. No Kabanos dostał chyba za tą piękną bramę. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka i widzimy się jutro. Będzie ciekawie, bo F A Cup i Chelsea, także nie może ciebie zabraknąć. Narka.